Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Minecrafta. Dzisiaj będziemy sobie zwiedzać tamtą kopalnię, co tam jest daleko. Najpierw też chciałem sobie schować trochę tych cenniejszych itemów, jakbym przez przypadek zginął. Okej. Okay. Zaraz. O, da mi się w ogóle skrzynkę zrobić. Tak, starczy mi, okej. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem i zostawić łapkę w górę. Dla zasięgu. Hmm. Nie, że sobie weźmiem, to to deska w sumie. Dobra, może się przydać. Miedź, lazury, to okej. Powinienem być gotów. No zaraz. Nie miałem tu, nie miałem tarczy? Aha, nie miałem tarczy. A nie, mam założoną, okej, dobra. Mój błąd. Tam nic nie ma. Tam, na górę trzeba patrzeć. Co jest? Mhm. O, ostatni zombie.
Jeszcze slime? Tam creepera widać. Tam dużo w ogóle potworów widać. To ja sobie zrobię o tak. Ja zabuduję sobie, żeby to nie mogły wejść potwory. Na wszelki wypadek. Okej. Okay. Aha, fajnie. Zaraz. Aha, dobra, muszę mieć shifta, żeby, żeby, za żeby założyć tarczę. Dobra, tam widać, że slime się zablokował. Okej. Dobra, jeden creeper pokonany. Od razu też trzeba oświetlać, żeby się nic nie zespełniło. Tam kolejny zombie villager. Okej. Tarcza, tarcza, tarcza. Uff. Ledwo co. <clears throat> No też chciałem wam powiedzieć, że nie wiem, ile odcinków wyjdzie jeszcze z serii Survival. No bo co, kończy się rok szkolny. <clears throat> A ja sobie te odcinki nagrywam, jak jestem w namiocie sam. No i mam spokój przynajmniej. <clears throat> I nikt mi nie przeszkadza. A tak nie wiem, może jakiś się pojawi. Może jeszcze w tym roku uda mi się kupić jakiś komputer gamingowy dobry. Nie wiem, zobaczę się, będę chciał nagrać jedną grę. Co wyjdzie. Hmm. Co by to z tym slime'em zrobić? Albo o. Okej. I czy będzie mógł przejść, czy nie? Tam tylko chyba blokuje. Albo w ogóle się zablokował. O, nie, trzeba oświetlić. Dobra, mam chyba sposób. Tylko muszę mieć założoną tarczę. No właśnie. Gdyby chciał mi tu creeper wybuchnąć na twarz.
Mhm. O, co jest? Czego siekierkę wyrzucam? O kurde. A, to jest przejście tu na dół. Aha. A tu jest jakaś woda, która prowadzi do nie wiadomo czego. Aha. I nic tu nie ma? Naprawdę? Pójdziemy tam na górę, zobaczymy. Może. Aha, tam też nic nie ma. No kurde. Też trochę słabo z pochodniami, bo siedemnaście mi zostało. osiemnaście nawet. Co? I tyle? I to jest cała jaskinia? Nie. Naprawdę tyle? No ja... No nic, trochę jeszcze pokopiemy przynajmniej.
Aha, no tak. To jest lawa. No i nie wiem, albo będę kontynuował tą serię w wakacje za rok. No albo w ogóle jak będę miał ten komputer, to skończę z tą serią. No i zacznę normalną serię z, na Javie. Nie wiem jeszcze jak to będzie. Mm. Ale już chyba nic nie znajdę. No dobra, będę wracał. Bo to nie ma sensu tak też trochę kopać, tylko tylko się marnuje czas i pochodnie. Nie wiem, w ogóle jak chcecie taki odcinek, że kopię się na przykład przez godzinę tylko do przodu, to napiszcie po prostu. No, a ja to tylko wam skrócę po prostu.
Hmm. Dobra, jesteśmy już. Te nasze rzeczy to tak nawet, nawet nam poszło. dziesięć diamentów, pięć złota i dwa żelaza. No to tak... No mogło być lepiej, powiem wam. Ale jeszcze sprawdzimy sobie tych villagerów. Czy oni w ogóle mogą handlować, czy co? Zamień. Okej. Ten no może normalnie. Ten też. A zobaczymy, co się stanie, jak zniszczę mu pulpit. Mhm. Co jest?
Dobra, czyli ten jest nadal popsuty. Ten nie wiedzieć czemu chce, chce mieć alch- ma alchemika. A ten też nie ma. Jakby nie działa. No i co? No i to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować mój kanał z dzwoneczkiem i kliknąć łapkę w górę do zasięgu. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.